Zaraz, żeby prezydenta nie być na live'ie, bo to...
Potrzymaj, Monia. Tak, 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 tak. Słuchajcie, his historyczny moment. Wsiadamy właśnie do, do tramwaju na placu Orląt Lwowskich. Stąd pojedziemy pierwszym zrobionym odcinkiem nowego tramwaju po trasie tramwajowo-autobusowej na Nowy Dwór do ulicy Śrubowej. Będziemy Wam wszystko pokazywać, także wsiadamy do pięknego niebieskiego tego i idziemy na koniec, oczywiście w maseczce wsiadamy. Tak jest, idziemy do końca. Tu będziemy sobie, tu będziemy sobie stać. Na marginesie pięknie wygląda ten Moderus. Słuchajcie, no to po, po, po opowiadam, <clears throat> po, po opowiadam troszeczkę, jak to wygląda. Może wezmę to. Poopowiadam troszeczkę, jak to wygląda. E, jesteście? Wszyscy są? No bo nie będę powtarzał. Słuchajcie, y, ruszamy. Tam jest ulica Sądowa. Tu jest pięknie zrobiony fosik. Dzisiaj siedziba prokuratury. Tak jest. Jeszcze została nam iluminacja do zrobienia. Ruszamy z przebudowanego, z przebudowanego placu Orląt Lwowskich. Od początku tej kadencji podkreślam, że ważne są dla nas kwestie związane z poprawą transportu publicznego we Wrocławiu. Ruszamy. Słuchajcie, pierwszy eksperymentalny przejazd pierwszym odcinkiem nowej trasy autobusowo-tramwajowej na Nowy Dwór. Słuchajcie, także jedziecie, można powiedzieć, no bo je, jedziecie razem ze mną, także jesteśmy pierwsi. Ja i sto pięćdziesiąt osób póki co widzę. Słuchajcie, jedziemy, mijamy przebudowany plac Orląt Lwowskich. Tak, Dworzec Świebodzki. No i wjeżdżamy tutaj w ulicę Nabycińską. Tam mamy ulicę Braniborską, także zrobioną. Tak jest. Słuchajcie, ponad dwa kilometry ma ten pierwszy odcinek. Jak widzicie, tej trasie towarzyszy także ścieżka rowerowa. Ścieżka rowerowa. Cały czas mi tutaj, mi tutaj zdjęcia robią, no. <clears throat> Uwaga na głowy, tak jest. No dobrze. Dwa, ponad dwa kilometry. Słuchajcie, pięć, pięć, pięć przystanków, peronów.
No i po tej trasie, jak widzą Państwo, będą mogły także docelowo pojechać autobusy. Startujemy już na weekend. Startujemy już na weekend, startujemy, słuchajcie, w sobotę. Siedem linii tędy pojedzie póki co, ale to także w związku z innymi pracami i poprowadzonymi tędy objazdami. O, widzicie, tak to wygląda. Cały czas ścieżka rowerowa, tam mamy ulicę Braniborską, o, Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Domar. Po tej stronie tereny kolejowe. Zupełnie nowa część miasta powstała, co? Fajnie to wygląda. Pozdrawiam oczywiście wszystkich narzekaczy, którzy powiedzą, że jest betonoza. No tak, jeszcze nie widziałem nigdy, żeby tramwaj jechał po, po glebie, po ziemi. W związku z tym w torowisku musi tak być. Pozdrawiam tych wszystkich, którzy są wiecznie ze wszystkiego niezadowoleni. Niech sobie mówią, co chcą zresztą. My jedziemy dalej. Patrzcie, jaka fajna prędkość. Naprawdę będzie można bardzo szybko dostać się tutaj do, do, do centrum miasta albo bardzo szybko dostać się w kierunku, w kierunku Nowego Dworu. Zbliżamy się do pierwszej przeprawy. Tutaj mamy ulicę Robotniczą. To jest wiadukt przy ulicy Smoleckiej. Słuchajcie, on został... Tak jest. O, machają nam. Tak, tutaj przyjedziemy. Tutaj jest właśnie przebudowany ten wiadukt. O, pełna dostępność dla osób niepełnosprawnych. No i jedziemy dalej, nie zatrzymujemy się. Za chwilę tu, za chwilę tu e, wrócimy i e, za chwilę tu wrócimy i będziemy o tym jeszcze opowiadać. Pani Alicja się śmieje, że może powozy konne by chcieli. A, nie wiadomo, czy oni, czego oni by chcieli. Jedno jest pewne, dużo lepiej by to miasto zrobili niż my. E, no widzicie, i tutaj dojeżdżamy już powoli do ulicy Śrubowej. Naprawdę fajnie to, to wygląda. I ci wszyscy, którzy mieszkają na Nowym Dworze, będą mogli bardzo szybko się dostać do centrum. No ale także alternatywą pozostaje rower, bo widzicie, że wzdłuż tej całej trasy jest ścieżka rowerowa, ona tam akurat biegnie. O, o, wesoło, wesoło towarzystwu. Nie dziwię się, bo w końcu fajny dzień. Cała ta trasa ma, przypominam, czy będzie miała docelowo ponad siedem kilometrów. Prace właściwie są zaawansowane na wszystkich odcinkach. No z wyjątkiem jeszcze ulicy Rogowskiej, ale tam, tam też już myślę, że niedługo zaczniemy pracę. Całą tą trasą pojedziemy w dwa tysiące dwudziestym trzecim. Póki co, tak jak powiedziałem, od soboty, od soboty będzie tędy, będą tędy jeździły już tramwaje, także nocne autobusy. No widzicie, jak szybciutko? Bardzo szybko. Tak, pierwsze tramwaje zresztą się już tutaj pojawiły i jesteśmy na pierwszej pętli, która także została przebudowana. Te tory zostały wymienione. Jest bezpiecznie, jest elegancko, a docelowo, słuchajcie, pojedziemy tam. Tam pojedziemy, tam powstaje W tle powstaje dużo większy, dużo większy, dużo większy most, ponad sto pięćdziesięciometrowy, duża przeprawa. No i ona minie tory kolejowe. Prawda, i górą będą jeździły tramwaje i autobusy, wszystko bezkolizyjnie, także słuchajcie, będziemy teraz wracać. Teraz tam, tam to będzie szło, a my sobie pętlimy w tej chwili, tak? Pętlimy. Już powiem wam, że gorąco jest, naprawdę. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, mam nadzieję, że jesteście razem ze mną. O, jest ponad dwieście osób, super, bardzo fajnie. No i wracamy, i wracamy, i za chwilę wysiądziemy sobie. Mm. O. Koszt całej inwestycji to ponad trzysta pięćdziesiąt milionów złotych. Ten pierwszy fragment, ta pierwsza sekcja, czyli tutaj do tego miejsca. O, a tam przypomnę, tam będzie szła dalej. Ta pierwsza sekcja kosztowała nas ponad sto milionów, ponad sto milionów złotych. Przypominam, że równolegle realizujemy także przecież tramwaj w ciągu ulicy Długiej i Popowickiej. Tam też już prace na wszystkich właściwie odcinkach <clears throat> zaawansowane. No ale póki co jesteśmy, jesteśmy tutaj. Ulica Robotnicza, tam Fabryczna, Strzegomska. No i co, jak szybciutko idzie? Naprawdę. To będzie genialne rozwiązanie dla tysięcy, dla tysięcy ludzi. Dobrze, tu jest właśnie Śrubowa. Ten, ten fragment, który tutaj odbija w kierunku ulicy Legnickiej, także wyremontowaliśmy. O, tak, on tam się ciągnie i tam się wpina w ulicę właśnie Legnicką. O, a my jedziemy, a my jedziemy sobie dalej. Chusteczka. Chusteczki, chusteczki. Chusteczki może mamy? No to strasznie gorąco, słuchajcie. No i jedziemy. Tak to wygląda z tej perspektywy. Bardzo fajnie. Bardzo fajny odcinek, no właśnie. Też Państwo zdajecie się potwierdzać. I znowu jesteśmy na wysokości placu Strzegomskiego. W tej chwili już pod tym wiaduktem można sobie przejść. Fajnie to wygląda. No i wysiadamy. Wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy. Wysiadamy. A jest? Gdzie jest? O, wysiadamy. To chodźcie ze mną jeszcze na konferencję. Tam idziemy? No, w końcu wolni bez... I co? Jak się jechało? Fajnie, fajnie, fajnie. To chodźcie tam, idziemy do, do tego. Uwaga na słupy. Fajnie, fajnie, fajnie. Super, fajnie. Fajnie.
Zobaczymy jak w kadrze. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zaplecze budowy.
Dzień dobry. Fajnie się jedzie, szybko się jedzie, super, no. Co, idziemy z tamtej strony? Bo telewizor jest... Dzień dobry. O. Czekajcie, lepiej wam to ustawimy. O, o i teraz będzie dobrze.
No to moi drodzy, witam wszystkich bardzo serdecznie na otwarciu pierwszego odcinka trasy autobusowej tramwajowej na Nowy Dwór, czyli tak jak nazwa tego miejsca, budowa wydzielonej trasy autobusowo-tramwajowej łączącej osiedle Nowy Dwór z centrum Wrocławia. Pragnę przywitać wszystkich gości, przede wszystkim gospodarza miasta, pana prezydenta Wrocławia Jacka Sutryka, prezesa Wrocławskich Inwestycji, czyli spółki miejskiej, która nadzorowała tę inwestycję, pana Piotra Pasia, prezesa M P K, pana Krzysztofa Palawajdera. Dzień dobry. To jego tabor będzie na co dzień woził wrocławian po tym nowym torowisku. Również autobusy będą tędy na co dzień jeździły. Jest z nami pan skarbnik miasta Wrocławia, pan Marcin Urban. Jest z nami pan Wojciech Kaim, kierownik projektów wrocławskich inwestycji, który bezpośrednio nadzorował cały proces inwestycyjny tej trasy. To nie jest jeszcze koniec jego ciężkiej, codziennej pracy nad tym projektem, ponieważ pamiętajmy o tym, że to jest pierwszy odcinek. Wojtek jeszcze intensywnie pracuje nad tym, żeby ten tramwaj w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wiózł wrocławian już, już bezpośrednio na pętlę przy ulicy Rogowskiej. Witam przedstawicieli Departamentu Infrastruktury i Transportu, panią dyrektor Elwirę Nowak, panią dyrektor Monikę Kozłowską-Święconek, witam też panią dyrektor Olearnik, witam przedstawicieli mediów, witam przedstawicieli M P K, przedstawicieli wykonawcy i wszystkich tych, którzy byli czynnie zaangażowani w to, co dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć. Przejdźmy do tego, jak to może wygląda z góry i co właściwie wybudowaliśmy. Zaczniemy od krótkiego pokazu filmu, a później oddam głos prezydentowi Wrocławia.
To jest właśnie to, co robiłem. O nie. Ale to natomiast tutaj dronem nie robiłem, to się Aha.
Tak to, drodzy Państwo, wygląda w całości od początku do końca. Teraz poproszę o zabranie głosu przez prezydenta Wrocławia, pana Jacka Sutryka. Od razu też zaproszę gospodarza bardziej w kierunku torowiska, tak abyśmy pokazali właściwie e, te efekty naszej ciężkiej, codziennej pracy, bo pamiętajmy o tym, że to wiele osób było zaangażowanych w cały ten projekt.
Bardzo dziękuję. Bardzo króciutko, bo właśnie wszystko widać gołym okiem. Tutaj już nie ma co specjalnie komentować. Najważniejsze parametry tej nowej trasy zobaczyliśmy także przed chwilą na filmie. Mamy dobre humory dzisiaj, tak, mamy dobre humory, bo rzeczywiście dzień jest dla nas ważny i ważne rzeczy się dzieją we wrocławskim transporcie publicznym. Pierwszy odcinek. O, o, popatrzcie to. Zostałem zaatakowany przez telewizję publiczną. Nic, nic, nic nie szkodzi. Wezwijcie lekarza. Wezwijcie, wezwijcie lekarza. Wszystko, wszystko w porządku. Tylko kostkę złamałem. Ale nieważne, humor nie, nie, nie ustępuje, bo, bo ważny dzień. Ta ekipa, która tutaj przed chwilą stała, jest współwinna temu, temu, temu wszystkiemu, temu, że ta trasa powstaje. Chciałbym wam bardzo serdecznie, kochani, za, za to wszystko, za to wszystko podziękować. To tak jak Bartek podkreślał trzykrotnie, to codzienna ciężka, <laughs> codzienna ciężka, codzienna ciężka y, y, praca, ale to, co cieszy, to, że jesteśmy zgodnie z harmonogramem i chciałbym, chciałbym przedstawicielom wykonawcy za to także bardzo serdecznie y, podziękować. Nie liczyłem, ale pomknęliśmy przecież z Dworca Świebodzkiego w kilka minut, tak? Znaleźliśmy się na ulicy, na ulicy Śrubowej cztery minuty. Cztery minuty, oczywiście nie zatrzymując się póki co na, na przystankach. Nawet je, jeżeli dołożymy tych pięć, tych, te, te perony, które te dwa perony, które są na tym pierwszym odcinku do ulicy Śrubowej, no to i tak jest bardzo szybko. To teraz proszę, proszę zobaczyć, ile całość będzie trwała i jak szybko będziemy mogli się dostać na, na Nowy Dwór. I tak sobie myślę, że, że ta trasa powinna się nazywać chyba nie, nie Tat, tylko Tatr, no bo jednak ten, ten wątek ścieżek rowerowych jest niezwykle, niezwykle ważny, tak? Oprócz tego, że będziemy mogli pojechać tramwajem, oprócz tego, że będziemy mogli pojechać autobusem, to dla tych wszystkich, którzy kochają dwa kółka, którzy
Którzy korzystają z roweru na, na co dzień we Wrocławiu, jest dobra informacja, będą mogli w taki sposób bezkolizyjny także dostać się z Nowego Dworu do, do centrum, do, do centrum miasta. Także można powiedzieć, że ta trasa daje, daje właściwie trzy istotne alternatywy, na które dzisiaj przecież stawiamy we wrocławskim transporcie publicznym. Bardzo się cieszymy. Pierwszy odcinek, ponad dwa kilometry nasadzenia, tak widzieliście Państwo, ponad, ponad, ponad czterysta, ponad czterysta drzew. No i jedziemy dalej, jedziemy dalej. Całość oddajemy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, ale to co ważne, i to jest już ostatnie zdanie, już od soboty na tej linii zobaczymy, zobaczymy tramwaje. Tych linii póki co będzie chyba tutaj aż siedem, ale, ale to także w związku z tym, czemu winny jest pan prezes Balawejder, czyli to rewolucja, cały czas udoskonalamy, poprawiamy wrocławskie torowiska, wymieniamy krzyżownice, zwrotnice, rozjazdy. Widzicie Państwo, że właściwie no, schodzimy z jednego skrzyżowania, wchodzimy, wchodzimy na drugie, nie tracimy, nie tracimy czasu. No i w związku z tym ta linia także posłuży nam do, do, do zbudowania objazdów, a tym samym właśnie uwolnimy inne odcinki, które wymagają renowacji. Także bardzo się cieszę, naprawdę dobry dzień wszystkim moim koleżankom i kolegom. Chciałbym bardzo serdecznie po prostu podziękować.
To dziękujemy bardzo. Teraz głos zabierze skarbnik miasta Wrocław, pan Marcin Urban, który powie o finansowaniu całej tej inwestycji, bo te środki finansowe to najważniejszy element przy tym całym przedsięwzięciu.
Tak jest, proszę Państwa, dwa słowa o finansach. Całość tej inwestycji to jedna z największych inwestycji prezydenta Jacka Sutryka, trzysta dziewięćdziesiąt ponad milionów złotych. Była mowa o środkach europejskich, o tym musimy pamiętać. sto siedemnaście milionów to łączna kwota dofinansowania środkami europejskimi. Dzisiaj oddajemy część tej trasy, dziewięćdziesiąt cztery miliony złotych już zostało wydane. Możemy to dzisiaj z przyjemnością wszyscy obserwować. W ramach tych dziewięćdziesięciu ponad milionów złotych tego dofinansowania unijnego już otrzymaliśmy ponad czterdzieści dwa miliony pięćset tysięcy. Także to są spore środki, z których już za chwilę wszyscy będziemy korzystać. I tak na koniec tylko powiem, że ja zazwyczaj z moim zespołem odpowiedzialnym za finanse głowimy się, w jaki sposób znaleźć te pieniądze, jak to sfinansować. Tu szczęśliwie mamy trochę środków zewnętrznych. No dzisiaj, dzisiaj niezwykły dzień dla mnie, bo mogę to wszystko zobaczyć na własne oczy. Jestem niezwykle zadowolony i to, i to, i to tak naprawdę w tym końcowym, ten końcowy efekt jest, jest w sumie w tym wszystkim najważniejszy i, i, i to daje ten, to daje dla mnie, przynajmniej dla mojego zespołu, ten asumpt do tego, żeby jeszcze bardziej, jeszcze mocniej starać się o środki i te zewnętrzne, i te środki miejskie. Wiadomo, to jest związane z wieloletnim finansowaniem. Musimy to wszystko układać, spinać tak, żeby się zgadzało, ale to wielka przyjemność W takich właśnie momentach, kiedy, kiedy możemy z tego już zacząć korzystać, dla nas wszystkich wrocławian to niezwykle ważne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. A teraz Wojtek Kaim powie właściwie na liczbach, co tutaj zostało wybudowane, ile tego betonu, ile tych godzin pracy trzeba było poświęcić na to, aby znaleźć się konkretnie w tym miejscu, bo to też nie jest przypadkowa, przypadkowy peron. Smolecka, wiadukt, tego miejsca nie było na mapie Wrocławia, jest.
Nie zgadzam się z tym. Tutaj był wiadukt stary kolejowy, stalowy z kolei mantwijskiej, który został rozebrany. Słupy z podpór tego obiektu zostały zabezpieczone.